Celem tych zajęć będzie poznanie terminów powiązanych z odpowiedzialnością społeczną, tak żeby rozumieć, jakie są trendy myślenia w ogóle o odpowiedzialności społecznej, ale też gdzie się plasuje w kontekście różnorodnych terminów wykorzystywanych przez organizacje, które czasami mają na myśli coś bardzo podobnego. Dlaczego to istotne? Słuchajcie, to w jaki sposób ta odpowiedzialność społeczna była definiowana, jak wspomniałem, już się zmieniało. Mieliśmy CSR, czyli właśnie Corporate Social Responsibility 1, wersję drugą, trzecią. Wynika to stąd, jak bardzo jakby zintegrowana jest ona z działalnością organizacji, ale też kto jakby patrzy na tą odpowiedzialność społeczną. No i jest to, że istotne jest to, że jest wiele terminów wieloznacznych, ale też bliskoznacznych, które trzeba przybliżyć, żeby wiedzieć, kto co ma na myśli, bo tak naprawdę czasami mamy na myśli to samo. Pierwsza taka definicja i ważny termin to jest to ESG. ESG odnosi się do Environment, Social i Governance. To znaczy jest to taki termin parasolowy określający właśnie kwestie społeczne, środowiskowe i dotyczące zarządzania w organizacjach, który spopularyzował się przede wszystkim w kontekście oceny firm odnośnie właśnie działań w tych trzech obszarach, które też wpisują się tak naprawdę w odpowiedzialność społeczną. Czyli rozumiany jest ten termin jako wpływ organizacji w tych obszarach, przede wszystkim w kontekście właśnie takiego raportowania pozafinansowego. Czynniki środowiskowe obejmują właśnie wkład firmy czy rządu w zmiany klimatu poprzez emisję gazów cieplarnianych czy gospodarowanie odpadami. Sprawy społeczne to obejmują takie tematy jak na przykład przestrzeganie praw człowieka, przestrzegania praw pracy. Odnoszą się tutaj też do terminu posiadania legitymizacji społecznej na działanie wewnątrz jakiegoś otoczenia, czyli chodzi o to, na ile współpracuje dana organizacja z tym swoim bliskim otoczeniem. No i zarządzanie, no to tak naprawdę zespół reguł czy wewnętrznych regulacji organizacji, obowiązki i oczekiwania interesariuszy i względem interesariuszy, w zarządzaniu organizacją. To jest jakby system, można powiedzieć, zarządzania organizacją i spełnianie go. Tak jak mówiłem, ESG to tak naprawdę odpowiedzialność społeczna, która jednak przede wszystkim jest wykorzystywana w kontekście tego raportowania pozafinansowego. Takim tematem, w którym jest szczególnie obecna, jest rynek walutowy, to znaczy, że ESG odnoszą się do tych wskaźników na przykład podmioty, które sugerują, że inwestują odpowiedzialnie, na przykład w organizacje, które nie mają negatywnego wpływu na swoje otoczenie, czy to w kontekście środowiska, czy to na przykład na lokalne społeczności. No i jest to termin aktualnie bardzo powszechnie wykorzystywany przez międzynarodowe organizacje. Kolejnym takim dominującym terminem w tej sferze jest zrównoważony rozwój, czyli coś, co czasem jest definiowane anglojęzycznie sustainability albo sustainable development. Idea powstała w raporcie Światowej Komisji do Spraw Środowiska i Rozwoju z 1987 roku i definiuje ona zrównoważony rozwój jako taki, w którym potrzeby obecnego pokolenia mogą być zaspokajane bez umniejszania szans przyszłych pokoleń na ich zaspokojenie. Czyli jest to bardzo termin szeroki, odnosi się tak naprawdę do jakiejś alternatywnej drogi rozwoju ekonomicznego, społecznego i opiera się na trzech filarach. Znowu jest to rozwój gospodarczy, czyli ten ekonomiczny, społeczny i ochrona środowiska, czyli ten aspekt środowiskowy. Aktualnie ta właśnie koncepcja zrównoważonego rozwoju coraz częściej wchodzi do takiego głównego nurtu w ogóle myślenia o rozwoju na świecie. Jest taką zasadą horyzontalną, czyli odzwierciedlaną w różnorodnych politykach. Wspomniałem o tych trzech obszarach, na których koncentruje się ten zrównoważony rozwój. Jest takie przekonanie, że skoncentrowanie się na jednym z nich może prowadzić do jakichś ograniczeń w odniesieniu do innych. Przykładowo, jeżeli się skoncentrujemy na maksymalizacji tego rozwoju ekonomicznego, no to będzie cierpiała na tym ochrona przyrody. I tylko pewien zachowanie balansu pomiędzy tymi trzema aspektami będzie wpisywało się w ten właśnie rozwój zrównoważony. Jeśli chodzi o to miejsce zrównoważonego rozwoju w Polsce, to trzeba podkreślić, że nadano mu rangę prawa podstawowego, to znaczy, że w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej wpisuje się właśnie ta zasada zrównoważonego rozwoju. Widać, jak istotną rolę jakby odgrywa nawet w polskim właśnie prawodawstwie, będąc właśnie tą podstawą, czy czymś wpisanym w konstytucję. W strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju do roku 2020, która operacjonalizuje plan, jest przyjęta w 2017, też odniesiono się do tej zasady zrównoważonego rozwoju, bo celem głównym, jaki wyznacza, jest tworzenie warunków dla wzrostu dochodów mieszkańców Polski przy jednoczesnym wzroście spójności w wymiarze społecznym, ekonomicznym i terytorialnym, czyli jednym słowem definiuje ona w jakiś sposób model rozwoju naszego kraju. No jakbyśmy spojrzeli na więcej dokumentów takich branżowych, to ta zasada zrównoważonego rozwoju jest niemal zawsze obecna. I znajduje ona swoje też takie odzwierciedlenie w dokumentach specyficznie odnoszących się do sportu, na przykład takiego dokumentu Sports for Climate Action Framework, który został opracowany przez agendę ONZ zajmującą się zmianami klimatu i tam wpisuje 5 jakby priorytetów dla sportu, które właśnie oddają tę zasadę zrównoważonego rozwoju, przede wszystkim w odniesieniu do tego aspektu środowiskowego. Tak jak wspomniałem, jest to, myśląc o zrównoważonym rozwoju, bardzo dużo organizacji mają, różnie na to patrzą. To, co jest istotne, to to, że właśnie zrównoważony rozwój jako taki jest jakby konceptem rozwojowym bardziej niż odnoszącym się do jakiejś pojedynczej organizacji. To jest wpisywanie się w jakiś trend myślenia w ogóle o rozwoju gospodarczym. Takim wymiarem powiązanym z tym myśleniem o zrównoważonym rozwoju, czy najbardziej znanym narzędziem, są cele zrównoważonego rozwoju. To jest takie popularne narzędzie w biznesie, ale szerzej w rozwoju społecznym i gospodarczym świata. One się odnoszą do celów i wskaźników będących następstwem milenijnych celów rozwoju, przyjętych w 2015 podczas Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych przez przedstawicieli 193 państw i są też zwane Agendą 2030. To znaczy, że te konkretne cele mają zostać osiągnięte do 2030 roku. Jest tych celów 17 i jest też 169 wskaźników, które właśnie charakteryzują konkretnie, co chcemy w danych celach osiągnąć. Na tej bazie powstają takie regularne raporty dotyczące zrównoważonego rozwoju, między innymi dla państw. Na ile na przykład dane państwo radzi sobie z osiągnięciem danego celu rozwojowego. Tutaj można zobaczyć, jak wyglądają te cele zrównoważonego rozwoju. One się nie odnoszą specyficznie do sportu, ale często są wiązane z tym właśnie obszarem sportu. Jednym z celów jest na przykład wyeliminowanie ubóstwa we wszystkich jego formach na całym świecie. Możemy zobaczyć, że do 2030 zawarto bardzo konkretne wskaźniki charakteryzujące to, co chcemy, żeby osiągnąć ten cel osiągnąć. Czyli na przykład w punkcie 1.2 w tym wskaźniku do 2030 celem jest zmniejszenie przynajmniej o połowę odsetka mężczyzn, kobiet i dzieci żyjących w ubóstwie we wszystkich jego wymiarach, zgodnie z polityką danego kraju. Istotne, że właśnie sygnatariuszami tego dokumentu są przede wszystkim kraje. Takim innym terminem popularnym w odniesieniu do szerszego myślenia o wpływie organizacji niż ten ekonomiczny jest też wpływ społeczny. W Polsce nie jest on tak bardzo popularny, ale jest on rozumiany przede wszystkim jako następstwo efektów, których jakiś wkład, zasoby i działania prowadzą do konkretnych produktów, rezultatów i finalnie do jakiegoś wpływu, czyli jakiegoś dalekosiężnego efektu. Organizacją, która przecierała szlaki w Polsce w odniesieniu do mierzenia i myślenia o swoim wpływie społecznym, jest Orange. Ona sugeruje, że biznes jest istotnym elementem właśnie myślenia nie tylko życia tego gospodarczego i że każda firma wpływa tak naprawdę istotnie na otaczającą rzeczywistość, Ta organizacja Orange badała swój wpływ społeczny w celu właśnie zrozumienia tego, w jaki sposób wpływa na otaczającą ją rzeczywistość, ale też jak może minimalizować te negatywne skutki swoich działań. I w Polsce podobne raporty są czasami właśnie częścią raportów niefinansowych. O co tutaj chodzi? O to, żeby lepiej zrozumieć, w jaki sposób organizacja wpływa na swoje otoczenie i co może jakby tutaj dobrego maksymalizować swój pozytywny wpływ, mitygować ten negatywny. Takimi terminami dotyczącymi władztwa jest ład korporacyjny, czyli corporate governance, który rozumiany jest jako wszystkie sfery takiego zarządzania firmą, od planów i kontroli zarządczej po pomiar jej efektywności czy właśnie raportowanie. Takim terminem popularnym w Polsce jest dobre rządzenie albo zarządzanie, które oznacza pewne ramy i kulturę, w oparciu o które dana organizacja, na przykład sportowa, tworzy politykę, monitoruje swoje cele strategiczne, raportuje o sobie, tworzy jakieś mechanizmy wewnętrzne, które zapewniają sprawozdawczość i kontrolę. No i to dobre rządzenie czy zarządzanie jest bardzo obecne w sporcie też w wyniku Unii, ale też mamy jakby dużo przykładów, że budziło przynajmniej w pewnym momencie zainteresowanie prawodawcy w Polsce. Co ważne, dobre rządzenie to jest termin tak naprawdę, który został wypracowany przez Bank Światowy w związku z ich programami rozwojowymi. Miał na celu efektywniejsze po prostu wydawanie pieniędzy, czyli budowanie jakichś struktur, mechanizmów, które zwiększały potencjał administracyjny, przede wszystkim w krajach rozwijających się, i na przykład włączały w procesy decyzyjne grupy interesów czy organizacje społeczne i pozarządowe. Czyli tak jakby wzmacniało system, w których podejmowano decyzje. Teraz to dobre rządzenie w Polsce jest, tak jak wspomniałem, szczególnie obecne w odniesieniu do związków sportowych. Między innymi obejmuje zasady wpisane w ustawę o sporcie, na przykład tego, kto może być członkiem związku sportowego, jakie są konflikty interesów i tak dalej, jakie są maksymalne możliwości kadencji, jaka jest długość kadencji maksymalna.
To są zasady jakby wpisujące się w dobre rządzenie. Ministerstwo Sportu i Turystyki opracowało też kiedyś taki dokument pozalegislacyjny, czyli nie miękki, niepowiązany bezpośrednio, czy nie wdrożony, nie było obowiązku jego wdrażania, który nazywał się Kodeks Dobrego Zarządzania dla Polskich Związków Sportowych i obejmował bardzo wiele charakterystyk właśnie tego dobrego rządzenia i tego, w jaki sposób można lepiej zarządzać związkiem sportowym. Koniec końców on jakby nie został realnie wdrożony. Finalnie takie dwa istotne pojęcia, które często bywają łączone z odpowiedzialnością społeczną, to dobroczynność i charytatywność. Dobroczynność to przede wszystkim działania osób czy instytucji, które polegają na bezinteresownym udzielaniu jakiejś pomocy finansowej czy materialnej potrzebującym. A charytatywność to działania mające na celu wspieranie biednych, potrzebujących pomocy, czy dobroczynne, właśnie takie działania skierowane przede wszystkim do grup wykluczonych, w jakimś stopniu potrzebujących pomocy. Chcę tutaj jeszcze raz podkreślić, że ta filantropia i charytatywność rzadko mieści się w definicjach odpowiedzialności społecznej przedsiębiorstw.